Z pierwszych takich wrażeń, które mi się rzucają w oczy, no to ogromna taka adrenalina, na początku stres, bo gdzieś tam to była moja pierwsza taka, taka przygoda, natomiast bardzo pozytywnie ją oceniam i e, kierowca zapewnił, żebym się czuła komfortowo i tak się też czułam, także bardzo, bardzo pozytywnie. Więc nie sądziłam, że samochód może tak, taką mieć, taką dobrą przyczepność mieć i, i być taki zwinny, że tak powiem. Wiedziałam, że ta prędkość będzie duża, natomiast nie wiedziałam, że tak można, tak dobrze można operować kierownicą i to mnie na pewno zdziwiło, te właśnie umiejętności.